Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po raz kolejny i dzisiaj zapraszam Was na drugą część testowania. Będą nowości z Glam Shopu. W pierwszej części oczywiście Was odsyłam, jeżeli tego filmu nie widzieliście. Testowaliśmy wspólnie puder Klasyk, jedyneczkę oraz cienie. Cienie takie, przypomnijmy, nieboskłon, fajerwerki oraz Bora Bora. Także te cienie mamy już za sobą. Dzisiaj będziemy testować coś nowego. Jak widzicie po moim kubraczku, <laughs> lubię to słowo, będzie dzisiaj coś w pomarańczu i wydaje mi się, że też w brązie, natomiast zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. Także planuję dzisiaj użyć bergamotki, galówki, cienia kandyzowany. Zobaczymy, czy kwaśniaka. Zobaczymy, na ile mi, mi powieka pozwoli. Natomiast druga część testu, no to drugi puder, czyli puder niewidoczny. Wygląda on następująco, który nadal jest dostępny na stronie Glam Shopu. A dlaczego miałby nie być dostępny, zwłaszcza że to nowość? Na stronie Glam Shopu, jeżeli chodzi o puder, dwadzieścia pięć złotych dwadzieścia, teraz akurat w promocji. Nie wiem, kiedy Wy będziecie oglądać ten film, ale postaram się jak najprędzej go opublikować. Przeczytam Wam informację dotyczącą tego produktu. Jest to wariacja na temat transparentnego utrwalacza do makijażu. Utrwala makijaż nie zmieniając jego koloru. koloru. Jest lekki i matujący. No dobrze, lekki i matujący, nie zmienia koloru podkładu. No zobaczymy, bardzo jestem ciekawa. Jeżeli chodzi o dzisiejszą bazę, no to oczywiście brwi już mam zrobione. Te kolory widzieliście w poprzednim filmiku. Postaram się jeszcze wrzucić jakieś słocze dla przypomnienia, żebyście mogli zobaczyć. Natomiast no zaczynamy już, słuchajcie, nie będziemy się ociągać. Także jak wspomniałam, brwi już mam zrobione, jest to kredka z Golden Rose, no i oczywiście żel utrwalający z My Secret. No i mam również korektor, to jest ten sam co ostatnio, czyli Magical Perfection Concealer, korektor pod oczy i jest to oczywiście Eveline. Natomiast słuchajcie, tak sobie myślałam, a myślenie nie jest moją mocną stroną, że na jednym oku, zaraz sobie włożę ten palec do oka, na jednym oku zrobimy moją ulubioną bazę, czyli pomadkę z Golden Rose, a na drugim oczywiście ten korektor. Ja już go troszeczkę nałożyłam, nie zebrał mi się w załamaniach, także myślę, że jest ok i że tak będziemy sobie działać. Także jeżeli jesteście zainteresowani tematem, no to zapraszam Was serdecznie do oglądania dalej. No dobra, zaczynamy. Przed chwilą jakiś sąsiad trąbił, jakby jutra nie było. Jakaś pani sąsiadka, wiecie, co tak trąbisz, człowieku, co tak trąbisz? Ciekawe, czy to było słychać, to znaczy jej trąbienie. Nie, jego trąbienie i jej słowa. No dobra, zobaczymy. Będę korzystać z lustereczka z Ikei, rzecz jasna. Mam nadzieję, że jest prosto i że coś ciekawego nam tutaj wyjdzie. No, e, słuchajcie, jak to robimy? Baza tutaj jest. Myślę, że zaczniemy sobie. Ja teraz tak sobie, wiecie, pomyślałam, Już mi się płaczki aktywują. Ja wiem, że ja dosyć często mówię o tych płaczkach, ale ja zbieram po prostu informacje, prawie jak w kontrwywiadzie, od Was, jak to u Was wygląda i też wiele z Was pisze, że dopiero teraz się uaktywniły Wam płaczki, a wcześniej nie mieliście z tym problemu, co jest bardzo ciekawe, no bo ja jestem w tej samej sytuacji, także mówiliście mi, że być może pędzle, być może korektor, być może za bardzo jadę, faktycznie moje ulubione teraz stwierdzenie, jakby jutra nie było tym pędzlem i wiecie, no i płaczki od razu działają na moją niekorzyść. No ale nie o tym miało być dzisiaj w filmie. Mam tutaj takiego puchacza, to jest to Iwa dwieście dwadzieścia siedem i od, y, od czego sobie zaczniemy? Zaczniemy sobie od kwaśniaka. Tak ty się nazywasz? Nie wieśniak, tylko kwaśniak, o. Dobrze, jest ok. No i co? Będziemy budować... Wow, jaki jesteś cudny! Pięknota! Tak sobie pomyślałam, że ten kolor być może troszeczkę jest podobny. E, zbliżę się do Was. Być może troszeczkę jest podobny do koloru z palety Kolorowe, tak? Jak on się nazywał? Bardzo lubię ten kolor, a w tym momencie sobie nie przypominam. A może jest podobny do marynowanego groszku? Z palety w zielone? Wiecie, tak sobie teraz luźno z Wami gadam, więc no nie wiem, musiałabym sprawdzić. Także dajcie mi znać pod tym filmem, czy chcielibyście porównanie tych kolorów. No to, co ja teraz ro- to, co ja teraz tutaj robię, jest bardzo ciekawe. A dlaczego? No nic mi się nie zebrało. Chyba korektor tym razem dobrze oddzieliłam. O, a tu mi się jakieś brokaty dostały. Oddzieliłam od całości i jedziemy sobie z kolorem bergamotka. Wiecie, że jak ja... Jaki jesteś cudny! Wiecie, że jak ja, słuchajcie, swatchowałam ten odcień bergamotka, to byłam pod mega wrażeniem, bo on jest taki aksamitny pod palcami. Nie wiem, na ile jest podobny. Jeszcze chyba się przybliżę, co? Na ile on jest podobny do cienia Margaretka z, z palety. Z palety Marty. Miss Doncelity. Margaretka, czyli paleta oczywiście Abstrakcja. No dawno do niej nie zaglądałam. A jeżeli pędzel, do palety. Do Marty oczywiście zaglądam na bieżąco. Słuchajcie, to jest co Iwa Smoky Shader dwieście trzydzieści cztery. Cień niesamowicie się pyli w palecie. Oczywiście jest to formuła ultramatów, więc nie jest to, przynajmniej dla mnie, ale dla Was na pewno też nie. Nie jest to żadne zdziwienie. Wklepuję. Na razie nie widzę tutaj żadnych dziur, ale wiecie, Tak jak wspomniałam, na razie fajnie się łączy z tym kwaśniakiem. W ogóle ten kwaśniak to jest jakiś hit. Super, dobra. Jedziemy z tym tematem. Na dole tak samo kolega kwaśniak. Myślę, że słuchajcie, nie będziemy dzisiaj jechać jednak z galówką. Chociaż może troszeczkę na zewnętrzny kącik, bo jak płaczki się uruchomiły już teraz, to... Ach, to później będzie tylko gorzej. Przepiękny jest ten cień. Bardzo mi się podoba. To jest taki żółto-zielony, wyprany, przybrudzony. Mega. Chyba go nawet dam w wewnętrznym kąciku, słuchajcie. No i teraz się zastanawiam, ale właściwie zastanawianie się pójdzie mi szybciej, bo widzę, że nie mam tutaj kleju z Inglota. Zaraz przyjdę i pojedziemy z kandyzowanym. Jedziemy z klejem. Nie ma tutaj żadnych prześwitów, co bardzo dobrze wróży. Super, bardzo się cieszę. Odcień kandyzowana, czyli ultra perła. Tutaj ciekawi mnie, na ile on jest podobny do odcienia Tabasco, do odcienia Turbo z palety Turbina. O, kandyzowana, wracaj! Uuu. Nie kandyzowana, tylko bergamotka, ale piękny. Pięknota. Patrzcie, co ja sobie tutaj porobiłam. No. To jest bardzo ciekawe zjawisko, ale ten odcień jest cudny. Mam ochotę, słuchajcie, przedłużyć mu robotę. Uch. Niech on sobie... Ale jest cudny. Mega. Słuchajcie, musicie go mieć. Nie no, nie musicie, nie musicie niczego. Ale moim zdaniem jest cudny. Oczywiście, jeżeli macie Tabasco, to być może on jest dla Was podobny, ale uff, robi wrażenie. I na dolną powiekę troszeczkę oczyszczę pędzelek i tym samym pędzelkiem nałożę sobie właśnie bergamotkę. Niech ona się tutaj tak delikatnie połączy z kolegą kwaśniakiem. I może nie będzie widać płaczków, a przynajmniej trzymajcie kciuki, żeby one tutaj zanikły. Okej. Oj, płaczki. O, widzę, że się pojawiły. Ale cudny. Cudny. Tylko dlaczego on tutaj znikł? Spróbuję, słuchajcie, troszeczkę go tutaj doklepać z przodu. No. I czy on będzie zanikał? Nie, no nic takiego się nie dzieje. I doklepię go troszeczkę tutaj.
O. No i git, nie? I buduję sobie kolor. A przynajmniej taki jest mój zamysł. Buduję kolor. Troszeczkę tutaj w wewnętrznym kąciku jeszcze dam, dodam sobie tej bergamotki. Nie wiem, czemu ja się tyle nad tym bawię. Chyba dlatego, że te kolory wyjątkowo mi się podobają. No i kwaśniak. Dodam go sobie jeszcze. I tak samo dodam go sobie na dolną powiekę. I w wewnętrznym kąciku kwaśniak, chodź. <gasps> Jaki cudny. No i dlatego, słuchajcie, dlatego warto smarować się palcami. Aleś ty piękny. No. Wiecie, przed chwilą nie patrzyłam na Was i nie mam nawet pojęcia, czy byłam w kadrze, ale mam nadzieję, że tak. Piękne. Wow. No jestem pod wrażeniem. Także galówkę zobaczymy w innym makijażu. Ja oczywiście dokończę. Próbuję jeszcze dodać tej bergamotki. Ja wiem, że to brzydko tutaj wygląda, słuchajcie. Te płaczki, ale ja naprawdę się staram i mimo wszystko one tutaj są. Także wiecie, wydaje mi się, że ten nacisk pędzlem też nie jest jakiś taki olbrzymi. No ale przy takich kolorach przynajmniej te płaczki nie są aż tak widoczne. Także zobaczymy się na nakładaniu pudru. No dobra, nadszedł czas na puder i będę go nakładać. A jeżeli chodzi o podkład, to jest Miss Sporty Natural Perfect i Sunshade Minerals. Taki mam, taki mam. Mięciuszek. Dobra, i jedziemy. Puder niewidoczny. Zobaczymy, czy on będzie niewidoczny, ale najpierw... Uuu, jaki on jest mięciutki. Najpierw czego czuć pod palcami. Swatch taki bardzo duchowy. Także słuchajcie, jadę. Zobaczymy, dokąd dojadę. Uuu, jaka... Bo wiecie, na skórze wydaje mi się, że on jest taki bardzo aksamitny. Dobra, jedziemy. O, pyli się! Uhu! Okej. Wiecie co? Moim zdaniem, moim skromnym zdaniem on jednak troszeczkę rozjaśnia. Nie jest to taki niewidoczny, niewidoczny jak Kacper. Ale nie jest to, nie jest to też bieluch na bieli jak serek bieluch. Uuu. Spoko. Transparentny. Wygładza tę skórę. Bardzo ładnie wygląda. Podoba mi się to. I teraz test najważniejszy, czyli test czoła.
O. Chyba jednak bardziej puder klasyk mi się podobał. Jest ok, ale czy to jest w ogóle mat? I on jednak troszeczkę rozjaśnia właśnie ten podkład. Hmm. Coś mi tu nie pasuje. No i również się pyli i trzeba go nakładać sporo. Także nie wydaje Wam się, że on mi rozjaśnił tę mordeczkę? Hmm. Na pewno utrwalenie makijażu jest, ujednolicenie cery obecne i wygląda ładnie na czole, aczkolwiek u mnie klasyk moim zdaniem wyglądał ładniej. Przybrązowię się Uhu. I podsumujemy sobie tę imprezę. Ok, widzimy się po raz ostatni w podsumowaniu. Zacznijmy sobie od cieni do powiek. Dzisiaj pojechały na facjatę, a nie na facjatę, ale na powiekę. Dwa ultramaty i jedna ultraperła. No i spójrzmy sobie na nie po raz ostatni, w tym filmie oczywiście. Kwaśniak, bergamotka oraz y, kandyzowana. Która jest zwyciężczynią? Który cień jest zwyciężczynią? Ja myślę, że wszystkie są e, świetne, natomiast pyli się, pyli się dziad i ten też się pyli. No oczywiście jest to formuła ultramatów, także o tym wspominam. Kolor dają fajny, natomiast na pomadce, to oko robiłam lewe na pomadce, wydawało mi się, że on jednak taki nie był lotny i że łatwiej mi się aplikowało ten produkt. Jeżeli chodzi o cień kandyzowana, no to jest przecudny, trzeba z nim uważać, no jest to cień dosyć delikatny, już widać, że coś mi się tutaj odkleja. Tak wyglądają po jednym zużyciu. I tutaj jest taki złoty poblask, także jeżeli lubicie taki złoty poblask, złoty shift, jak to się mówi, no to jak najserdeczniej Wam polecam. Jeżeli chodzi o puder, a mowa tutaj oczywiście o pudrze, który zwie się Niewidoczny. Tam, tak on oto wygląda. Ja oczywiście już wyklepałam troszeczkę tych pozostałości. No i co mogę powiedzieć? Moim zdaniem w porównaniu to lepiej wypada puder klasyk. Jak się sobie przyglądałam i uczynię to teraz z Wami na żywo, ło, drastyczne zbliżenie. Może Wam też to zaserwuję. To powiem Wam, że wydaje mi się, że nie do końca on mi osiadł na nosie. Nie wiem, z czego to wynika. Muszę powiedzieć, że prawdą jest to, że jest on lekki, nie jest on taki fiksujący, jak mi się kojarzą właśnie te transparentne pudry, taki mocny, taki wiecie, jak na przykład Kryolan, także to jest fajne. No i bardzo fajnie utrwala ten makijaż, natomiast właśnie coś mi się tutaj zadziało z tym nosem i to mnie ciekawi. No i co? Utrwalony makijaż jest, zmatowiony makijaż jest, wszystko się tutaj trzyma. I jedna rzecz, o której warto wspomnieć, moim zdaniem on nieco zmienia kolor podkładu. Może nieznacznie, no ale ja tę różnicę widzę i mam nadzieję, że Wy ją również widzicie. Także to by było na tyle w dzisiejszym teście. Mam nadzieję, że... O, dalej. Mam nadzieję, że miło i pożytecznie spędziliście ze mną czas. Dajcie mi koniecznie znać, jak się u Was sprawdzają te produkty, zwłaszcza mnie interesuje Wasza recenzja dotycząca pudrów, no i oczywiście kredka, kredka, no i remix. Piszcie do mnie o nowościach glam shopowych, jak tam Wam się sprawdzają. Ja już Wam za dzisiaj dziękuję, widzimy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym filmiku. Do zobaczenia, cześć!